Spokojnie, kochani, nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Nie bacząc na sińce, a czasem i poważne kuku, wszyscy pasażerowie szukali, nadaremnie zresztą, swego najcenniejszego ładunku.
George, George, George prosto z drzewa, dziki człowiek zeń. Znów zaliczył pień. George, George, George prosto z drzewa, dziki z niego gość. Znów przydzwonił coś. Kiedy ma kłopot i chce zwiać ile mu, to małpa nieraz pomaga mu. Ma też słonia, co jak wierny pies, największym przyjacielem jest. To George, George, George prosto z drzewa, dziki z niego gość. Znów przydzwonił coś. Ryczy głośno pośród lian, to z pewnością tej dzikiej dżungli pan. George, George, George prosto z drzewa. George, George, George prosto z drzewa. Więc lianę chwyć i naprzód idź, gdy walniesz pień, nie przejmuj się. Hej! George, George, George prosto z drzewa, dziki człowiek zeń. Znów zaliczył pień, znów zatrzymał się o pień. George, George, George prosto z drzewa, znów zaliczył pień.
Przez następne 25 lat baraszkujący berbeć wyrósł na balansującego na lianach króla dżungli. Jest silny, jest szybki, jest sprawny, jest sprytny. Jest nieprzytomny.